Lubię zbierać grzyby przeważnie.
O, a tak co pan lubi najbardziej jeść?
Bigos, ziemniaki, tak, no.
Bigos to lewy.
Żeby dobrze żyć, to przynajmniej trzeba mieć netto 4000.
Ile? No, czy jest pan szczęśliwym człowiekiem?
To zależy.
<laughs> Od czego zależy? No nie wiem, zdrowie jest najważniejsze, co jest dla pana najważniejsze, no? Rodzina?
To po kolei, rodzina, zdrowie też choć nie jest za dobre.
Nie to dobra.
Nie za dobre, no ale cieszę się z tego, że można popatrzeć na niebo.
A to życzę dużo zdrówka w takim razie. Tak?
Tak, można.
Czyli pana natura tak ogólnie to interesuje?
Tak, owszem, tak, niestety.
Znaczy stety, no.
Niestety tak, natura, bo lubię zbierać grzyby przeważnie.
O, coś o tych grzybach.
Tak.
Gdzie najlepiej zbierać?
Gdzie najlepiej?
W jakim okresie i tak dalej? Coś więcej o tych grzybach.
Najlepiej, no na jesieni.
Na jesieni, czyli musi pan czekać na jesień dopiero.
Tak, tak, dopiero na jesieni. Choć są wcześniej, majowe są też, ale to...
A oprócz grzybów coś jeszcze pan lubi robić?
No chodzę dużo do sklepów. Jestem <laughs> chyba do wszystkich.
Ale jakich sklepów dokładnie?
Przeważnie spożywczych.
Ale kupować czy po prostu tak, że pan odwiedza wszystkie...
No, nie, kupuję, bo ja wszystko prawie gotuję.
A, czyli pan lubi gotować, dlatego pan chodzi do sklepu non stop.
No, tak, lubię. Proszę?
Dlatego pan chodzi często do sklepu, bo lubi pan gotować.
No, właśnie lubię, bo też jestem na emeryturze, to mam kuchnia staropolska.
Jaka kuchnia? Jaką... Po staropolsku.
Pierogi, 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 no.
Pierogi. A tak, co pan lubi najbardziej jeść?
Najbardziej.
Tak, jaka potrawa, tak? Pierogi czy coś innego?
No, bigos, ziemniaki, tak, no.
Bigos to lewy.
Bigos, ziemniaki.
Dobra, czego panu mogę życzyć jeszcze?
No nie wiem, no mi się wydaje, że trochę za mało pieniędzy jest na emeryturze.
No, przydałoby się więcej pieniążków, tak?
No niestety tak.
To drożyzna trochę jest, nie?
No znaczy drożyzna może bardzo nie jest, no w zależności kto co kupuje, no. Ale tak po prostu no, żeby dobrze żyć, to przynajmniej trzeba mieć netto 4000.
Przydałoby się więcej. Ile? Na osobę.
Tak, na osobę. A tu jest dwa, niecałe 3.
Dobra, to życzę cztery. A aby było te cztery, to już panu życzę. Dziękuję.
Dziękuję.
Miłego. Dzień dobry, mogę jeszcze pytanie? Czy jest pani szczęśliwa? Tak?
Pewnie.
Jaki jest powód, że jest pani szczęśliwa? Jaki jest powód, że jest pani szczęśliwa?
Proszę pana, że sobie idę. O dzisiaj taki piękny dzień. I nie ma słońca, ale no wczoraj był lepszy słoneczny, dzisiaj mniejszy, ale niech będzie.
Nie no, wczoraj był lepszy, trzeba przyznać chyba. Więcej słońca by się przydało. Czy że pani ma możliwość człowiekiem? Może taki temat.
Na razie tak.
Co powoduje, że pani jest szczęśliwa?
Na zdrowie.
Dopisuje zdrowie, tak?
Tak.
A oprócz zdrowia coś jeszcze?
No wszystko.
Pogoda, nie wiem, rodzina jest ważna, to co jest dla...
No rodzina, właśnie rodzina.
A że co, była blisko rodzina, czy zdrowa rodzina, żeby była?
No zdrowa rodzina, żeby im się układało jak najlepiej.
Dobra, nie przeszkadzam.